Sponsorem programu jest Epoch, producent zabawek Sylvanian Families.
Starszy brat.
Wielka tarcza i miecz, który ma moc zamrażania lodem.
Jak myślicie, kim jest Eryk?
Ja, ja, ja. Mamusiu, popatrz na superbohatera.
O! Oj.
Ojej.
Przepraszam, synku. Chyba chciałaś pierwszy raz sama zjeść zupkę.
Hmm. Mamusiu, a wiesz, że mój miecz potrafi zamrażać? Zamrożę Lusi zupkę, żeby nie spadła na podłogę.
<laughs> Nie trzeba, to nic takiego. Brawo, córeczko.
Mm.
Eryk chyba chciałby być znowu malutki, tak jak Lusia. Myśli, że mama poświęca jej więcej czasu.
Eryku, chcesz być dzidziusiem?
Mhm.
Rozumiem, ale wiesz, mały dzidziuś nie może robić tylu rzeczy, które mogą już robić tacy chłopcy jak ty. Na przykład nie może z rodzicami oglądać kina domowego.
Hmm. Hmm?
Kto mi pomoże rozłożyć ekran na nasz dzisiejszy seans filmowy?
O! <laughs> Super pomysł!
Racja, od tego trzeba zacząć.
Może ja spróbuję.
Ale ty jesteś silny, Eryku. Teraz głośniki.
Hmm. Aha!
Brawo!
Mamo, zobacz, wszystko gotowe.
Wspaniale, mój duży lwie!
Zaczynamy?
Tak!
Eryk bardzo się cieszył, że może spędzić czas sam z rodzicami. Pomyślał, że jednak przyjemnie jest być starszym bratem. Można robić takie super rzeczy, na które młodsze rodzeństwo jest jeszcze zbyt małe.
Aha.
Kto pierwszy na mecie? O, podwórko wygląda dziś inaczej. Jesteście ciekawi, co się będzie tam działo?
Tru, tu, tu, tu! Ogłaszam, że dziś w naszym przedszkolu odbędzie się wielki wyścig.
Ale super! Uwielbiam wygrywać.
Spójrzcie, tam za czerwoną rzeką stoją dwa młyny. Mieszkają w nich dwaj bracia młynarze. Musicie jak najszybciej zanieść im te worki ze zbożem, żeby mogli z niego zrobić.
Mąkę!
A z mąki można upiec pyszne.
Ciasteczka. Bułeczki.
I chleb.
Wy będziecie drużyną zielonych.
Na pewno wygramy. Tak!
A wy, moi kochani, będziecie zespołem żółtych. Wyścig czas zacząć, ale uwaga! Jeśli komuś spadnie worek z głowy, musi wrócić na start i zacząć wyścig od nowa. Gotowi do startu? Start!
Rożek, rożek, rożek!
Cóż za wyrównana walka. Kto zwycięży? Drużyna zielonych czy żółtych?
Popatrzcie na mistrza. Oj. Proszę, panie młynarzu.
Eryku, nie mogę przyznać ci punktu.
Powinieneś wrócić na metę.
Przepraszam, bardzo chciałem wygrać.
Wiem, że przyjemniej jest wygrywać, ale trzeba przestrzegać zasad. Wtedy wszyscy mają równe szanse.
Eryk na pewno już to zrozumiał.
Czy możemy zacząć wyścig jeszcze raz?
Potrzeba nam dużo mąki na bułeczki na nasz podwieczorek.
Tak!
Gotowi? Start!
Ojej!
Super!
Biegnij, Eryku! Jesteś blisko młyna!
Zwycięstwo!
Eryk zrozumiał, że zwycięstwo daje radość, kiedy zdobywa się je uczciwie. Można być z siebie bardzo dumnym. Po powrocie do przedszkola dzieci zjadły na podwieczorek pachnące bułeczki. To była najpyszniejsza nagroda.
Aha.
Czyja to zabawka? Spójrzcie na Eryka. Zabawnie wygląda, prawda?
Eryku, jesteś cały w farbie. Idź proszę do łazienki i zmyj ją z siebie.
Mhm. O, jaki piękny wóz strażacki! Mamy wezwanie. Trzeba ugasić pożar w Erykowie. Jeszcze więcej wody! Akcja zakończona. Muszę pokazać Liskowi, jaką znalazłem super zabawkę. Teraz będziesz mój.
Eryku, może ty widziałeś wóz strażacki Jerzyka?
Ja? Nie, chyba nie.
Erykowi bardzo spodobał się ten mały wóz strażacki. Jak myślicie, co powinien zrobić?
Jerzyk cały czas płacze. To jego ulubiona zabawka. Dostał ją w prezencie na urodziny od dziadka.
Spróbujmy poszukać wszyscy razem.
Tak!
Nie.
Dlaczego nie, Eryku?
Bo ja wiem, gdzie jest wóz strażacki Jerzyka.
Gdzie?
Tu.
<laughs> Przecież mówiłeś, że nie wiesz.
Znalazłem go w łazience i...
Spodobał ci się i chciałeś się nim pobawić. To wspaniale, że postanowiłeś go oddać Jerzykowi.
Dziękuję, Eryku. Pobawimy się nim razem?
Naprawdę?
Mhm.
Bardzo chętnie.
Eryk zachował się bardzo uczciwie, oddając zabawkę swojemu przyjacielowi. I odważnie, bo wcale nie jest łatwo przyznać się do kłamstwa przed innymi. Jerzyk to zrozumiał. Spójrzcie, jak wspaniale bawią się teraz razem.
Aha.
Nie deptać trawnika. To pierwszy wiosenny spacer do parku. Myślicie, że dzieci znajdą oznaki budzącej się przyrody?
Patrzcie.
Eryku, stop! Spójrzcie, ten znak oznacza, że nie można deptać trawnika.
Nie można biegać po tej trawie? Właśnie, czemu ktoś tego zabrania?
To ważna zasada, czemuś służy.
Czemu? Nie rozumiem, po co są te zasady?
Eryku, mam pomysł, będziesz sędzią.
Aha. Ale co mam robić?
Osądzisz, czy zasady, które przedstawimy, powinny obowiązywać, czy nie.
Aha.
Jesteście ciekawi, co się teraz będzie działo?
Jest noc.
Ach, jak ja lubię grać na mojej trąbce.
Jerzyku, nie, nie możesz grać w nocy.
Dlaczego, panie sędzio?
Bo wtedy inni nie będą mogli spokojnie spać i odpoczywać. Przestrzeganie ciszy nocnej to bardzo ważna zasada. Rożku, stop! Kiedy chcesz przejść przez ulicę, musisz o czymś pamiętać. Ojej. Najpierw popatrz w lewo. Potem w prawo.
I jeszcze raz w lewo.
Zgadza się, dlaczego to bardzo ważna zasada, panie sędzio?
Jak myślicie, pomożecie Erykowi?
Dzięki niej jesteśmy bezpieczniejsi podczas przechodzenia przez ulicę. Patrzcie, panie sędzio! Zasada, żeby nie deptać trawników, jest super. To znaczy jest bardzo ważna. Przestrzegając jej, pomogliśmy tym kwiatuszkom tak pięknie wyrosnąć.
Eryk i jego przyjaciele zrozumieli dziś, że szanując zasady, dbamy o siebie nawzajem. O miejsce, w którym mieszkamy, nasze bezpieczeństwo, spokój i o przyrodę. A czy wy znacie jeszcze jakieś ważne zasady?
Aha!
Sto lat, Lusiu! Czyżby w ogrodzie rodziny Eryka miało się odbyć jakieś przyjęcie?
Eryku.
Wyglądał tak pysznie. Mamusiu, kiedy przyjdą goście?
Pierwsi już są.
Dziadek i babcia!
Dzień dobry, kochani.
<laughs> Nasza solenizantka.
Sto lat, nasza kruszynka.
Dziękuję! Dziękuję, są piękne!
Mhm.
Ja też chcę sobie pograć.
Eryku, to prezent Lusi.
Erykowi jest smutno, bo czuje, że dziś to Lusia jest najważniejszą osobą w rodzinie.
Eryku, czy pomożesz mi nadmuchać więcej balonów? Nie możesz. Mhm. No dobrze, ja je nadmucham. Ty potrzymaj ten, proszę.
Ojej.
Eryku, widzę, że nie bawisz się na przyjęciu zbyt dobrze.
Ja też chcę mieć urodziny.
Zapraszamy wszystkich na tort.
Nie obchodzi mnie tort, ani te urodziny.
Eryku, pomożesz mi zdmuchnąć świeczki?
Przecież to twoje urodziny.
Wiem, ale trzeba mieć dużo siły. A ty jesteś moim dużym bratem.
No jasne, Lusiu. No, Lusiu, dmuchaj. Razem!
Sto lat, sto lat.
Zaczekajcie. Mogę, Lusiu?
Oczywiście.
Urodziny to jeden z najprzyjemniejszych dni w roku, prawda? Eryk był na początku zazdrosny, że to nie on świętuje swoje, ale przekonał się, że urodziny siostry również mogą być doskonałą okazją do zabawy. Zwłaszcza kiedy ma się tak wspaniałą siostrę jak Lusia.
Aha.
Bal na zamku. Ach, jaki wspaniały plac zabaw!
Lusiu, chodź, pohuśtamy się.
Siu, ale wysoko!
O! Lusiu, patrz tam!
Nie widzę! Wyżej, tatusiu! Też chcę zobaczyć.
Jesteście ciekawi, co zobaczył Eryk?
A, zamek!
Ma mury obronne i dwie wieże.
Ale ogromny.
Chodźmy szybko do środka. Idziesz?
Za wysoko, boję się.
Lusiu, nie bądź tchórzem. Przecież to proste.
Eryku, Lusia jest młodsza. To, co jest proste dla ciebie, nie musi być takie dla niej.
Ale przecież przed chwilą huśtała się na huśtawce. Też była wysoko. Pozwól pani, że się przedstawię. Jam rycerz Eryk. Czy księżniczka Lusiolinda nie zechciałaby towarzyszyć mi w wyprawie do zaczarowanego zamku?
Słyszałem, że ma się tam odbyć wielki bal.
Bal? Jeśli łaskawa pani miałaby ochotę wziąć w nim udział, z radością ją tam zaprowadzę.
Księżniczka Lusiolinda jest gotowa do drogi.
Ta góra tylko wydaje się stroma. Cały czas będę cię trzymał.
O, powolutku to nie takie trudne.
Jeszcze kawałek. Mam cię. Już wszystko w porządku. Spróbujmy jeszcze raz, dobrze?
Mhm. Daleko jeszcze?
Nie, blisko. Słyszysz muzykę dobiegającą z pałacu?
O! Tak, zaraz zacznie się bal. Chodźmy. Hej!
Piąteczka, księżniczko.
Brawo!
Eryk był bardzo dumny ze swojej siostrzyczki i z siebie. Zrozumiał, że dzięki cierpliwości i wyrozumiałości pomógł jej pokonać strach. Następnym razem Lusia wspięła się na szczyt zamku sama. Fajnie mieć opiekuńczego starszego brata.
Sponsorem programu był Epoch, producent zabawek Sylvanian Families. Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.